Nie!
Nie no, weź iść tak nie ten, co?
Yy,
Tepaj się, dam ci ten set V I P. Dobra, tutaj. Poczekaj, no stój w miejscu, ho, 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 kit.
teraz mi się uda!
No kurde!
Udało się.
Typie, chodź tu.
Nie! Jo, cofnęło.
No brawo, tepaj się tu do mnie.
Ja nie mogę.
Nie, ja się nie tepam.
To chodź tu, to znaczy na home.
Zaraz. Po co masz niby tepać?
No to home wpisz.
Po co?
Żebyś tu przyjść, bo Mati ci da set y, V I P a.
Ufa. Dobra.
No kurde!
Yy.
Czemu wybuchł ci creeper? Jak wybuch na sercu,
O Boże.
to się wkurzę.
Co?
Jak wybuch na sercu gildii, to się wkurzę.
Ale kto wybuchł?
Nie wybuchłem sercu gildii.
Okej, dobra, to się tepaj do mnie, no.
Dobra, jestem. Tutaj.
No, siema, siema.
To ty?
Tak.
A, poczekaj. A mogę ci ten? A zna nie znasz mnie przypadkiem z YouTube'a, bo ja szukam nowych widzów.
Ale co?
Znasz go z YouTube?
E, nie, nie znam cię.
O taki kanał. Co?
Jaki? E,
On tam nagrywa różne rzeczy z Minecrafta, fajne nawet.
nie, nie znam.
Jest...
Ej, a mogę ci ten?
Dasz secik V I P a?
Ej, ale jak będziesz klepał, to nie dam. No czekaj, piszę kit ten, gracz. A jaki? Poczekaj. A powiedzieć ci coś?
Przerypałeś się.
Nie, no nie klep go! Kurde, weź się przestańcie.
Jak on mnie rypnął.
Mogę ci coś... Ej, no chodź tu obok! Bo itemki będzie usuwanie, chodź!
Taki debil sam spadł.
No ja nie mogę, chłopaki!
No on mnie wystraszył z mieczem!
No, jak ja tak...
Seba!
Usuwanie to!
Patrz, ja o tak, on tam stoi na krawędzi, ja tak. A on spadł. Ja nie mogę, poczekaj, wezmę twoje itemki. Aha, już usuwanie itemków. Super!
No kurde!
Dobra, tepaj się, sojo, chodź tu, downie.
Chodź tu, nie ugarzę.
Nie ma mój itu.
O Jezu, zrobi... On ci da z V I P-a, downie, nie rozumiesz? Chodź tu, daj mu z V I P-a.
Dobra, i chodź tu obok mnie. A poczekaj, mogę ci jeszcze coś powiedzieć? Tak czy nie?
No.
E? Powiedzieć ci coś?
No.
Jestem oszustem.
Au!
Wywali...
Wanna thank you much, thank you very much, thank you very much. I wanna sing.